Siema, jestem Magik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś opening kolejnego konta mojego widza. Będziemy dziś oglądać konto. Tak jak ostatnio konto Chlebcia. Zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, dawajcie łapki w górę i komentujcie. I będzie kolejny odcinek z różnych właśnie takich kont. Tym razem właśnie się włącza, już właśnie wchodzimy do Fortnite'a. Zobaczmy, czy jest ratowanie. Uwaga. Mamy ratowanie. Dobrze. O Jezu, ktoś tu dzwoni. Nie wiem, co tu się dzieje. Dobra. Wejdźmy sobie. Zobaczmy, ja się nie znam za bardzo, bo nie mam też ratowania, ale takie sobie mamy rzeczy tutaj. Bohaterowie, jakich mamy tutaj bohaterów? O, takich mamy. Ostro, ostro. Nie znam się, ale będziecie wiedzieć coś tam pewnie o tym. Dobra, dobra, wychodzę stąd, bo jeszcze coś tu zrobię. Zadania. Kamienny las, tutaj są różne jakieś, nie wiem, ja się nie znam. Zbrojownia, schematy. Takie są schematy tutaj na koncie. Nie wiem, czy to jest jakieś najlepsze. Wiem, że to jest fioletowe, to nie jest złote. 15 mocy. To nie jest takie mocne, ale jest okej. Plecak. O kurde, to jednak mamy coś tu mocnego. Mamy tu grabarza 8.2. Coś tam się niby znam, ale... Smoczy ryk 8.2. Szatkownica 6.8. Tępiciel 67. I różne takie różne. Fajne, fajne rzeczy naprawdę. Tu mamy młot, jakiś druzgotacz. Stukacz 8.2. No fajnie, fajnie. Sklep z przedmiotami, tutaj wchodzimy sobie. A to nieważne. No dobra, to teraz lecimy sobie, wybierz tryb gry. Czyli ratowanie mamy. Tym razem właśnie konto jest z ratowaniem. Teraz lecimy sobie do Battle Royale. Zobaczymy sobie szafeczkę. I zobaczymy, co w niej jest. Dobra, chwila, muzyczkę tylko włączę. Ściszę to, Boże. Gościu ma to ustawione głośno strasznie. Bum. Przyciszamy, ojoj. Dobra.
Teraz wchodzimy sobie do skinów. Czyli mam takiego skina. O Jezu. Mamy takie skiny, to jest za chyba ratowanie świata i to też tak. Mamy takie skiny. Starter pack. I tutaj plastikowa poborowa. Bardzo fajne. Lubię tego skina. Tutaj mamy koguta i różne inne. Banan, najlepszy skin. Tutaj piżamka i laguna. Dobra, teraz idziemy do plecaków. Dobra, co tu mamy? Takie mamy sobie plecaki. Tutaj mamy kilofy. Takie. O, ten jest fajny bardzo. Bardzo fajny. I takie są kilofy. Teraz mamy lotnie. Takie są lotnie. I spadania. Takie. O, strumień kasy, bardzo fajne, fajne. Teraz idziemy sobie do tańców. Tutaj mamy pomarańczową sprawiedliwość. Swobodny ruch. Skrzynia pułapka, to jest ten fajny, fajny taniec, bardzo. Mam też Avengersów, wszystkie pierdoły takie. I tańce różne. Dobra, mamy jeszcze takie odwrotowe skoki. Matematyka, Einstein. No i różne inne. Teraz idziemy sobie do malowań. O, fajne takie czarne malowanie. Mamy takie. I chyba tutaj nie ma żadnych poruszających się. Tak, dobra. To tutaj na tyle. I takie mamy muzyczki. To będzie krótki odcinek, dosłownie 6 minut. Dobrze, dziękuję za oglądanie tego filmu. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. A tobie, Czeus, dziękuję za udostępnienie konta do nagrywek. Dziękuję ci bardzo. Do następnego i cześć.